I've seen the ending and there's no ascending rise. Oh, back when I was younger, was told by other youngsters, my will be sunset beneath the earth.
Sobie w długo oczekiwanym filmiku ze stacji Poznań Starołęka. Właśnie tu przyjechałem. Tutaj jeżdżą pociągi towarowe, więc miejmy nadzieję, że zobaczymy coś ciekawego. Więc no, czekamy na następny pociąg. Sobie zamknęli szlabany, będzie wjazd pociągu Kolei Wielkopolskich osobowy przyspieszony do Łodzi Kaliskiej. Mam nadzieję, że tutaj też szlabanów za szybko nie zamykają. Powinien jechać za chwilę. O, tak wygląda Starołęka. W ogóle ładnie tutaj taki łuk będzie. Więc najpierw sobie czekamy na pociąg do Łodzi Kaliskiej. Proszę, mamy wjazd. Tutaj jest elf, proszę. Elf do Łodzi Kaliskiej.
Oni już nas chyba wszędzie znają, wszyscy maszyniści.
Wędruję po Poznaniu, zgadzam się. O. N76 039. Kolei Wielkopolskiej do Łodzi Kaliskiej. Czekamy na odjazd. No i mamy odjazd. Tylko sobie tutaj strzelę fotkę. Proszę, czekamy na następny pociąg. Miejmy nadzieję, że będzie to pociąg towarowy. Widzowie, będzie wjazd pociągu towarowego, zamykają szlabany. To musi być towar, bo następny pasażerski będzie dopiero o 10:30. U mnie jest 10:25. Więc no, czekamy na pociąg towarowy. Widzowie, i mamy przelot składu towarowego. Proszę. Byk PKP Cargo. Jedzie. Tu jedzie. Proszę. Byk PKP Cargo. ET22 1055.
Są krzywe tory, bo zobacz, jak przynosi wagony w tym miejscu.
Ano. Ano. Proszę, skład towarowy z bykiem. Czekamy na następny pociąg. Widzowie, mamy wjazd Polregio Prosna do Poznania Głównego. Proszę. Turbokibel. Jedzie. Proszę. Tu wieżka. Proszę. Oj, wystraszyłem się. Proszę. Myślałem, że towarowy jedzie. Proszę. Interregio. A no, przecież to jest Interregio. Dobra, czekamy na odjazd. No i mamy odjazd. Interregio 17503 do Poznania Głównego. Widzowie, mamy przelot pociągu Intercity Spodek. Proszę, to jest towarowy czy spodek? Spodek, tak. ED74. Proszę, przelot pociągu Intercity Spodek.
To jest ten 74?
Tak, ED74.
Aha. Słynna Edzia.
Tak. Edyta się nazywa. O, dzięki, zapodał. ED74 014. Intercity Spodek. Pojechał. Widzowie, w dodatku dosłownie po tym spodku widać pociąg towarowy.
Tak?
Nie, byk. Chyba byk.
Z kontenerami chyba, co? Tu się schowaj pod daszek.
Tak, byk z kontenerami. Dobra. Pada, widzowie, niestety ciągle pada.
Oni, ci chłopacy kręcą tylko towarowe, widać.
Tak, bo myślałem, że to super składy. No, czyli ten pojechał i zwolniło się miejsce dla Todara z bykiem. Jak się? Coś wolno, jak się długi skład chyba. Proszę. Karetka jak się. O! Byk! Proszę, pociąg towarowy. Z bykiem. ET 22, 128. On tu stoi, czy co? Muszę patrzeć, widzę, bo tutaj co 5 minut coś jedzie. No nie, całkiem krótki skład.
To jest na wózkach łączonych tych wagonów.
A no.
Część ma swoje, a część ma łączone po dwa.
Proszę. Nie muszę uważać, bo teraz będzie przelot Intercity Mewa. Proszę. Tylko bym chciała zobaczyć też coś innego niż same byki, no ale okej. Proszę. Skład towarowy. No i mamy wjazd Kolei Wielkopolskich PKM 4. A to jest Turbo Kibel?
To już są nudne.
Czemu Turbo Kibel? To miały być Koleje Wielkopolskie.
No, to jest.
Nie, no nie, bo to jest Polregio.
To tak wszystko to samo.
Ja zostałem stracony. Proszę. No, czekamy na odjazd. No i będzie odjazd. Proszę.
Proszę. Pojechał. Proszę! Jaki skład towarowy z Vectronem DB? Super skład! Nie, a nie, myślałem, że to Vectron Lusem. To nie jest Vectron Lusem. Proszę.
Puste wory.
Do Niemiec pewnie jedzie. Vectron DB ze składem towarowym.
Netto.
Szybko jedzie. Proszę. Vectron DB.
To jest do przewozu samochodów, tylko pusty.
A. Długi skład. Bardzo długi kończy się. Chyba jedzie po niemiecki tam auta.
On jedzie albo do Antoninka, albo do Środy, do Volkswagena.
A.
Do Wrześni.
Proszę. Czekam na następny pociąg. Widzowie, jednak to by było wszystko na dzisiejszy odcinek, bo muszę no iść do kibla. Więc no, cześć. Widzowie, jest jednak bonusik. Zamknęli szlabany.
Chodź w stronę samochodu.
Podobno będzie jechał pociąg Intercity Mewa. Relacji Świnoujście Warszawa Wschodnia.
Tu samochodu zaraz
Lub towar. A, zobaczymy z auta już. Ja widzowie, już muszę się pakować. No, czekamy jeszcze na ten pociąg i jeszcze raz ostatnio się pożegnam. No, czekamy na następny pociąg. Halo, czemu nie mogę skończyć nagrania? Kurde, mokry, ja mam mokry wyświetlacz, czekajcie.
Teraz była dobra sytuacja, żeby wyskoczyć.
Czekaj, proszę. No, chyba będzie jechał. Oh.
Dalej jedzie. Dobra, widzowie, widzimy się, gdy ktoś tutaj jedzie. No i mamy przelot pociągu Intercity Mewa, prawdopodobnie. No chyba że to jest towar. Nie, to jest Intercity Mewa. Tak, Intercity Mewa z Griffinem. Kurde, nie mogę zrobić przybliżenia. W dodatku ucięło mi się nagranie. Proszę, Intercity Mewa. No i to by było wszystko, widzowie, cześć.